Hej kochani, dzisiaj to, na co czekaliście długo, czyli vlog. Dawno nie było vloga ze stajni, takiego po prostu, że przyjeżdżam do stajni, e, robię konia, Boże, robię konia, jak to brzmi, jakbym go z plasteliny robiła. No wiecie, o co chodzi, że go siodłam, czyszczę e, i że jeżdżę, co tam robię w stajni, więc postanowiłam, że go zrobimy. Zapraszam!
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Widzisz ofiarę? Aktualnie jestem na pastwisku i szłam tak daleko, żeby odnaleźć Olinka, którego niestety nie odnalazłam, bo okazało się, że jest w stajni i muszę wracać, no ale w każdym razie jest zrobiony spacerek. Tyle dobrego. Dostałam ostatnio komentarz, że nie powinnam prowadzić tego drugiego kanału, bo jestem, cytuję, chujowa. Mam słabą jakość, mam słaby mikrofon i to nie będzie profesjonalne. To powiem tak, jakość mam jaką mam, czterech K się nie spodziewajcie, bo no to jest dużo pieniędzy. Ja jestem niepełnoletnia i nie mam skąd wziąć tych pieniędzy. Mikrofon mogłabym kupić, ale po co? W stajni dość niekomfortowo byłoby chodzić z przyczepionym tutaj mikrofonem, czy właśnie mikrofonu używać takiego niemobilnego. Okej, właśnie osiodłałyśmy pani Marcie konia, Olinka, na teren. No, przyjechałyśmy wcześniej, mamy jeszcze inny film do zrobienia, więc to zrobiłyśmy. Teraz idę po Perona, uu, bo dzisiaj mam na nim trening. Julka ma oczywiście na etnie, bardzo się cieszę, bo e, ostatnio miałam taki trening, który chciałabym pochw- e, poprawić, pochwalić. <laughs> Jest i mój słodziak! E, wącha dupę Wojtusia. Nie wiedziałam, że jesteś innej orientacji, Peron. Idziemy. A jeśli ktoś zapyta, czemu go wzięłam za kantar, to przepraszam, ale zapomniałam uwiązu. A Peron no, jest taki spokojny, że na tyle mu ufam, ale wybaczcie, naprawdę. Najlepiej z uwiązem. Peron ma już tak zapuszczoną grzywę, że ja nie mogę. Ja najbardziej u niego lubię taką krótką i no tuż przy e, początku. Ale no trochę zapuszczony jest.
Co, Perciu? Zapuszczony menel dziad? Boże, ja go tak uczesałam, że wygląda jak jakiś łysy gucio. <laughs> Nie mogę z niego. Słodziak. Jedyne, co go interesuje, to i tak żarcie siana. Pasi brzuch jeden. Hultaj. Boże, patrzcie, jaki cielak z niego. Co za cielak. Krówka. Serio, w tym kantarze wygląda jak dziewczynka. W sumie ja mam taką tendencję, że zakładam na wałachy dziewczyńskie kantarki. No gender, kochani. Uwaga, plan sesji zdjęciowej. <laughs> To Etna sądzi o skrzynkach. Woli trawy niż jakieś tam kolorowe skrzynki. Co nie?
Dobra, dawaj. Dawaj pierona.
Pieron chce żreć.
Weź go i trochę tą skrzynkę tutaj tak. Żeby jego zainteresuj, żeby on nie żarł trawę.
Sesje z Peronem są trudne. Jaki słodziak! A! Atak Etny.
Etna, stój, cholera!
Nie. Gówno.
Boże, postaw uszy i stój!
Nie ma, nie dla psa kiełbasa. Siodłanie Etny. E, Pani Martyna. <laughs> Wypoczęta. I Peron.
Gotowa do pracy.
Praca.
Do walki.
Wie pani, e, Martynka, że pani będzie na YouTubie?
O Boże. W końcu będę sławna! Yeah!
I już siedzimy, będzie jazda ujeżdżeniowa. Jestem ciekawa, co będziemy robić. Zobaczymy, prawda? Julia ode mnie odjechała. Co?
Chyba cię nie słucha. Za bardzo jest skupiona.
Na robieniu zdjęć. Co za no life. Po prostu dzie- dziecko internetu. Dziecko prawdziwe internetu. Wstyd mi za ciebie. Ten trening był takim pierwszym wstępem do em, ćwiczenia zebrania. Oczywiście jeszcze zebrania nie osiągałyśmy na tym treningu, ale były to takie właśnie wstępne ćwiczenia. Skupiałyśmy się głównie na tym, żeby podczas dążności ruchu naprzód nie zatracić kontaktu, żeby utrzymać kontakt taki, jaki jest prawidłowy, a dosiadem działać w ten sposób, żeby konia wypychać do przodu i oddziaływać na zad tak, żeby on się jakby nam lekko chociaż podstawiał.
Żeby był aktywny, ale nie pędził, a z głową nie chodził w chmurach. Na początku porobiłyśmy trochę ustępowań, żeby uzyskać od koni rozluźnienie, a potem pani Marta kazała nam wypiąć strzemiona. Co ciekawe, wcale nie przeraziłam się na tą wizję, nawet mimo tego, że jeździłyśmy w skokówkach. Skokówka, z tego co zauważyłam u mnie i u Julki, wywołuje trochę dosiad fotelowy, więc musiałyśmy usadzić się tak, żeby fotelowo nie siedzieć. Nie udało się tego w stu procentach uzyskać, ale najważniejsze jest to, że pilnowałyśmy tego cały trening i myślałyśmy o tym. Wypięcie strzemion nie spowodowało u nas żadnego zawahania równowagi. Pracowałyśmy w zasadzie tak samo jak z nimi, z tym wyjątkiem, że oczywiście nogi były bardziej wyciągnięte w dół i swobodne. Było to niejako i utrudnieniem, i ułatwieniem w pracy. Utrudnienie było takie, że na co dzień nie pracujemy z aż tak długimi strzemionami, jak jest to bez strzemion, więc działanie jest trochę inne. Ułatwienie oczywiście jest takie, że usadziłyśmy się mocno i głęboko w siodle, przez co ćwiczenia wydawały się jakby łatwiejsze do wykonania. Każdemu polecam jazdę bez strzemion, tak żeby instruktor dobrze go usadził w siodle, żeby usiąść bardziej na tyle niż na przodzie, że tak ładnie to ujmę, żeby rozluźnić ciało, ale napinać je w tych momentach, które trzeba. Na pewno przez najbliższe treningi ujeżdżeniowe z panią Martą będę chciała wsiadać bez strzemion, bo bardzo mi to pomogło. Mam nadzieję, że w tych kwestiach będziemy z Julką, jak i Zetną i Peronem robić ciągle i ciągle postępy, bo w sumie o to w treningu chodzi. Czasem oczywiście trzeba się cofnąć, ale generalnie dążymy do tego, żeby iść do przodu. Boże, jakie złote myśli. Okej, powiem Wam, że mieliśmy naprawdę super trening. Dużo rzeczy zrozumiałam. Głównie to, jak odpowiednio działać na półparadzie, jak właśnie działać ręką, łydką, dosiadem i zrozumiałam, jak trzeba dokładnie pchać konia dosiadem, żeby uruchomić jego zad. No naprawdę wiedza przydatna, kocham treningi ujeżdżeniowe i jak widzicie, Bez strzemion! Jeździliśmy bez strzemion cały trening. Nic mnie nie boli. Polecam! W ogóle na każdym turnusie obozu znajdzie się kilka osób, które są naprawdę bardzo kontaktowe, rozmawiają ze mną, jest dużo śmiechu, więc generalnie mam w planach zrobić po wakacjach taki filmik z obozów właśnie z osobami, które tak podchodzą do mnie, że rozmawiamy ze znajomymi moimi, z którymi już wcześniej się znałam z obozów, więc mam nadzieję, że coś takiego będzie fajne. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I lubię właśnie w to w obozach, że przyjeżdża masa mega pozytywnych, fajnych osób. Mogę niektórych poznać, niektórych znałam już wcześniej i mogę z nimi porozmawiać właśnie raz czy dwa razy w roku i to jest naprawdę mega. Trzy, start.
Wow! Faktycznie ten marmur.
Jeszcze raz. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Start.
Wow! Widać ten marmur, ale śliczny. Nie, nie, to zdecydowanie wygląda jak marmur. Wow!
Marmur!
Totalny marmur.
Będziemy sławne.
A mamy tutaj bardzo normalnych obozowiczów.
A.
Boże, to jakiś fetysz? Jak ci się podoba w marmurku?
Świetnie, naprawdę polecam jako koń. Naprawdę super wygodny.
Tak, nagrywa się.
Chodź, chodź Karolina, będziemy sławne. Co teraz robisz?
Teraz będzie gadam do prezentacji limitowanej kolekcji.
E... Wow.
Będzie to na kanale Equestrian Vlog, e, więc, ale wy najprawdopodobniej znajdziecie się na vlogu po prostu w piątek, więc no, będziecie, a powiedziałam nawet trochę miłych słów o was.
<laughs> To dobrze. Uuu.
No, a teraz precz, bo mówię. Dobra.
<laughs> Żegnam moich fanów.
Idziemy sprowadzać klacza. Julia znowu siedzi na telefonie. I znowu, patrzcie, po prostu ona jest uzależniona.
No Boże, piszę, tak?
Chrońcie swoje dzieci przed uzależnieniem od internetu i telefonu, bo staną się Julką.
My.
Widzicie?
Widzicie, ja już jestem upośledzona, już jestem od tego telefonu.
Jest ułomna. No, naprawdę to jest szkodliwe. Uważajcie na siebie i na swoje dzieci, których pewnie nie macie, bo macie naście lat.
No, świat się zmienia.
Świat idzie do przodu. Świat schodzi na psy. Tfu.
Kiedyś to były czasy, kiedyś to było.
Kiedyś to było, kiedyś to było, się e, grało kamieniami, waliło w siebie, a nie na telefonach.
Właśnie.
Jakieś tam bzdury.
Przestań mnie spychać.
Nie spycham, tylko ty weszłaś w piach.
Spychacz.
B. Sanuś chyba nie jest fanem kąpieli.
Ma takie gluty.
Umyłaś go?
Co?
Umyłaś Sanusia?
Tak, właśnie chcę mu zmyć gluty z pyszczka.
A patrzcie, jaki olbrzym w porównaniu do Julki.
No chodź, daj te gluty, no chodź.
<laughs> Nie! Ja chcę mieć brudny nos.
No daj ten glut.
Z glutami czuję się naturalnie. Nie rozumiesz mojego stylu.
O, o, o. Tak, dobry krok.
Nie mów mi, jak mam żyć.
No chodź. Jeszcze proszę.
Spróbujcie pojeździć na Sanem na oklep, to jest super. Prawda? No, koniec treningu, sprowadziłyśmy konie i zmykamy ze stajni. Nagram pewnie jeszcze takie podsumowanie treningu, co tam było i tak dalej. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobało. Pamiętajcie, że tutaj filmy są w każdy piątek o godzinie osiemnastej. O, mama się trochę załapuje. I ale jeśli chcecie jeszcze więcej czasu spędzić ze mną, to w każdy poniedziałek na kanale Equestrian Vlog znajdziecie materiały związane z marką Eqst i nie tylko. Także z testowaniem, z recenzowaniem przenosimy się na tamten kanał i jeśli chcecie wpaść na niego, to tutaj w rogu się to wyświetli. I w sumie to by było na tyle. Do zobaczenia i buziaki.